Siemaneczko, witajcie na kanale Domisiozaur. Dzisiaj mamy coś specjalnego, kolejny raz. Kolejna paczka od PokeTubera innego, tym razem jest to Jakub Kołodziej. Mamy Mystery Slaba i Mystery Packa. Jest też także paczka Trick and Trade. Ona była pewnie jako gratis dołożona, więc zacznijmy może sobie od niej. Ja generalnie może nie jestem jakimś tam ogromnym fanem tych paczek Trick and Trade, ale jak są za darmo, to To, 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 to jest git. Mamy Mimikyu. To jest w ogóle Pokemon, który, którego Kuba bardzo lubi. Także dziękuję Ci bardzo. No i przejdziemy sobie może pierwsze do Mystery Slaba. Mystery Slab. Prawdopodobnie z tego co wiem, w środku będzie, znaczy z tego co wiem, w środku na pewno będzie jakaś karta zgradowana oraz boosterek. A coś tutaj nam wyszło. Czy tak, czy tak, czy to jest tył karty? Tak, to jest tył karty. Zostawimy sobie ją na później. Jest tu jeszcze jakiś boosterek, więc to już jest nawet dwa boosterki, więc to już jest jakaś tam fajna opcja. I co my tu mamy? Mamy Fusion Strike i Paradox Rift. No, nie są to może jakoś super lubiane przez wszystkich boostery, ale, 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 ale otwórzmy sobie te, te boosterki. Paradox Rift, to mamy Scarlet i Violet. Będzie jedna przystawka do przodu. I lecimy sobie z kartami. Co my tu mamy? Mienfoo, Ferroseed, Gible, Technical Machine, Exploud, Mela, Charcadet, Vantil i Milotic. No, czyli taki boosterek standardowy, nic specjalnego, ale coś tam, coś tam, coś tam było. No i mamy swo... Sword and Shield Fusion Strike. Kurczę, nie pamiętam, jaki tutaj był drop. Taki dobry drop z tych dobrych dropów. Jeśli chodzi o Fusion Strike, to chyba to były trzy karty, tak? A, chyba się pomyliłem, no ale to już, to już nieważne. Nie pamiętam, jak to było. Na następnym boosterze zrobię to dobrze. E, Dewpider, Swampert, cztery karty. E, no, Swampert. Takie dwa, o, o takie dwa boosterki. E, generalnie w erze, e, to jest era Sky, może Sword and Shield, te znaczenie mają jeszcze te, te, te rarki. No, dosyć ładna karta, trzeba przyznać. No i dobra, mamy naszą karcioszkę P S A. Czy będzie to P S A dziewięć, dziesięć, nie wiem, coś tam wcześniej mignęło Wam pewnie. Cyk, o kurczaki. O kurczaki, o kurczaki. Bardzo lubię tego Pikachu. <laughs> Co ciekawe, trafiłem go na booster breaku u V C R-a.
I trafiłem go też, nie wiem, czy nie trafiłem go nawet, nawet u Kuby na, w poprzedniej paczce, tylko nie jako oczywiście kartę, yy, kartę zgradowaną, aczkolwiek bardzo lubię tą kartę. Hmm. Co tu było takiego, że tutaj jest dziewiąteczka? E, ciężko mi powiedzieć, może jakieś wycentrowanie nie jest do końca. Chyba tak. Ta góra z dołem. No. No chyba tak, chyba o to chodzi, bo te boki są chyba w miarę równe, ale góra i dół. Ale generalnie ja jestem bardzo zadowolony. Lubię Pikachu, a ta karta jest naprawdę bardzo ładna i wydaje mi się, że będzie rosła na wartości, więc e, ze slabika jestem zadowolony. E, co my tu mamy? Mamy tutaj Mystery Pack, e, w którym są paczuszki. Dużo paczuszek. E, sprawdźmy, co takiego tutaj jest. Mamy coś czerwonego. Nie wiem, co to znaczy, a może sprawdźmy sobie, co to znaczy coś czerwonego. O, epicki, jeden na dwadzieścia. Czyli jesteśmy blisko legendarnego, ale nie mamy najlepszego. O, ale jest czerwony. Kurczę, kurczę, to może być jakiś fajny booster. Co mamy tu? Paldea Evolve, Crown Zenith, Battle Styles. O, w ogóle Battle Styles to jest nawet taki starszy boosterek. I Paldean Fates. To sobie zostawimy na później, rozłożymy sobie tutaj. Jedźmy z tą Paldeą. A, w Paldei, w Paldei, w Paldei chciałbym oczywiście Karpioszka. A jest super karta, która mi się bardzo podoba. Nie tylko ze względu na to, że jest po prostu droga, ale no <clears throat> bardzo mi się podoba, wydaje mi się bardzo ładna. <clears throat> Przepraszam, coś mnie tutaj bierze. Ta jesień atakuje niestety. Co my tu mamy? Luminous Energy, Bombardier. O, to jest w ogóle bardzo polski Pokémon. Bardzo go pod tym względem lubię. Co my tu mamy? Hariyama. No, Paldea nie oddała. Mamy jeszcze jedną, jeden boosterek, nie, jeszcze dwa boosterki z tej nowej ery, Scarlet and Violet. Sprawdźmy sobie, sprawdźmy sobie, co tutaj ciekawego będzie. E, to jest jednak, czyli dobrze, dobrze wziąłem. Mamy Vanish, Onix. O, Onix w ogóle bardzo fajny Pokémon. Jeszcze za dzieciaka się pamiętało. Chyba Brook, Brook, Brock, tak go miał? Coś takiego. O, mamy Armarouge i X. No, to już jest jakiś dropik, który jest w miarę, powiedzmy, fajny. Paldean Fates. No, to jest generalnie najnowszy set z karcioszkami, w którym możemy trafić Pokémony Shiny. Shiniaczki. Jest tu też możliwość trafienia Charizarda. O, jakby nam Kuba tutaj Charizarda wysłał, to by było coś. Eee, ale zobaczymy, co tutaj będzie. Paldean Student, Cottonee, Lapras, Mime Junior, Dachsbun, Maushold, Ultra Ball, Scraggy. O kurczaki, o kurczaki, a to ci dopiero dropek. O ja cię, Penny, Penny. To w ogóle bardzo mi się ten, ale nie, w ogóle jest bardzo ładna ta karta, kurde, i ta, ta Eevee tutaj, o Umbreon, o kurczaki, a ja tak lubię Umbreona. Nie, no ta karta jest piękna, kurde. Nie wiem, ile jest teraz warta, nie pamiętam, ale generalnie jest piękna. Kurde, jest piękna. Trzeba ją będzie włożyć zaraz w... Znaczy sprawdźmy może sobie centering. Tak tylko. Ale wydaje mi się, on chyba nie jest jakoś idealny, ale whiteningów też tu nie widzę. Ładna karcioszka, ładna. Trzeba będzie ją od razu, za-, od razu włożyć do, mm, do czegoś tutaj, żeby się nie uszkodziła, bo to, bo to bardzo ładna karta do mojej kolekcji. A, otwieram Wam tak, że pokazuję karty. Super. Co my tu mamy? Kodzik dla Was standardowo. To jest Sword and Shield cztery. Zgadza się. Zrobiłem to w końcu dobrze. Kurczaki. Dobra. Pokemon Catcher, Shinx, Penchan. I kurczę, już jestem zadowolony z tego Mystery Packa, ale to przez to, że po prostu dobry drop poleciał. No kurde. O, Radiant. I mamy Nessę, ale ten Radiant, kurde, Radiant, Radiant. Chargeabook? Chyba tak to się nazywa, ale kurde, jest ładna ta karta, ale patrzcie, jak to ładnie mieni się, mieni się. Super. To będzie kolejna karta, którą trzeba będzie odłożyć. Kolejny fajny dropek. Czy się nam to zwróciło? Nie wiem. Nie wiem, czy się zwróciło. Oczywiście też tak, informuję, że to nie jest w żaden sposób opłacony opening. Cztery karcioszki. Takie mystery packa sobie kupiłem. Wiem, że one się dobrze nagrywają, dobrze ludzie ich ogląda, więc zapraszam do oglądania. Mam też inne mystery packi na kanale, między innymi z, z Pokemon Shopu, jest też z y, Poke Collectibles od Reda. Jeśli są tu inni youtuberzy, którzy mają takie paczki, informujcie mnie, z chęcią coś takiego kupię. O, tak. Czerwona paczka, co my tu mamy jeszcze napisane? jeden na cztery, jeden na dwadzieścia. Nie jest to legendarny drop, ale jest to drop epicki. Więc no jak to jest drop epicki? O kurczaki. Black and White Next Destinies. Hmm. Muszę sprawdzić, czy to mi się w ogóle opie-, otwa-, opłaca otwierać. Czy mi się to opłaca otwierać? To jest w ogóle bardzo stary booster, bardzo stary booster. Pewnie w ogóle. No, co my tu mamy? Co my tu mamy? Nie chcę za bardzo tego urywać, ale jest to, jest to dwa tysiące dwanaście. Kurde. Ale to są stare karcioszki. Mam nadzieję, że nie jest w żaden sposób gdzieś tam otworzony, ale kurde, jest to stary booster. Jest to, jest to coś. Aż sobie sprawdzę teraz, jakie karty są w tym Next Destinies, czy się opłaca go otwierać. Dobra, wracam. Dowiedziałem się troszkę więcej o tej serii Black and White. Jest tu dosyć, są tu takie dwie karty.
które są dosyć ciekawe i są warte, mogą być warte około sto euro. Pewnie jeszcze jacyś znawcy powiedzą, że jest więcej takich kart, które gdzieś tu mogą być warte. Ja stwierdzam, że nie chcę zostawiać sobie tego na nie wiadomo kiedy. Otworzymy sobie ten boosterek. Chciałem go otworzyć ładnie, ale chyba się to nie do końca udało. Otwórzmy sobie go normalnie, bo szczerze nie wiem, jaka jest kolejność w serii Black and White. Co mieliśmy? Glimera, Staryu, Litwick, w ogóle te karty, kurde, one są piękne. Czuczu. O, jaki piękny Growlithe. To Growlithe. Wow, Grimer. I jakie fajne holo w ogóle było. Reverse holo. Kurde, ale ładne. Shafty, Starmie, Kricketune. No i mamy energię. Czyli tutaj było prawdopodobnie cztery karty do tyłu. Coś takiego, czyli mieliśmy tutaj... To jest rarka, tak, to jest nasza rarka. Mm. O, ale w ogóle fajne holo tutaj jest. I ten Grimer jest też bardzo fajny. No, widzicie, nie jest to może drop życia, aczkolwiek jest to zawsze karta. Ja jestem osobiście zadowolony z Penny. A i z tego tutaj Umbreona, ale ten w ogóle Umbreon tak się dziwnie wygina. Ale coś ciekawego dropło. Mystery Pack fajny. Jestem zadowolony z tego Mystery Slaba. Mamy Pikachu. Pikachu zawsze na propsie, a zwłaszcza taki Pikachu, kurczę. Naprawdę piękny jest ten Pikachu, patrząc na te inne, inne Pokemony w tle. To bardzo piękna jest, piękna jest ta, jest ta karta. Generalnie uważam, że naprawdę bardzo fajny dropik, jak na taki Mystery Pack. Nie, nie trafiłem niczego legendarnego oczywiście, ale mamy i tak epicki, więc to jest jakby ta trzecia, trzecia dropowa, czy druga najlepsza możliwość, jeśli chodzi o drop. Pff, super. Trzymajcie się, komentujcie, lajkujcie. Pozdrawiam. Elo.